Witajcie moi kochani. Jest 4 kwietnia 2023. Kolejno robię wyprawę za zrzutami. Chciałbym właśnie Was pozdrowić. <clears throat> Wszystkich miłośników przyrody, ludzi lasów oraz zbieraczy poroży. No dzisiaj zajechałem jeszcze w inny las. Tak się kręcę już dobre 2 godziny. Na razie nic nie udało mi się podnieść. No ciekawe miejsca, bo mówię, te lasy tak do końca nie spenetrowałem. Tak staram się raz na jakiś czas przyjechać i tak coraz więcej terenu badam. Naprawdę też ciekawe są lasy. No i przed chwilą widziałem stado jeleni. Tak w granicach 7-8 sztuk. To jeszcze 3 miały poroże na 100%. Mówię, przed chwilą mi się spłoszyły. Tam gdzieś na dole to właśnie było. Tak w granicach 8 sztuk ich było. To mówię, 3 na 100% miały poroża jeszcze. Właśnie chciałem informację właśnie wam swoje udzielić, że jeszcze 3 miały poroże. To jeszcze tak, to jeszcze wszystkie nie pogubiły. Bo jeżdżę, mówię, w różne lasy. Ostatnio właśnie tam, gdzie 12 zarysem na 14 znalazłem. Taką też chmarę byków. Udało mi się trochę ich nagrać. To tam właśnie były już bez poroży wszystkie. A tutaj widać jeszcze połowę ma z porożami biegała. No mówię, no chodzę, kręcę się. Znowu trochę czasu udało mi się zorganizować i tak mówię, jadę, mówię, pogoda taka pochmurna. Troszeczkę, mówię, się pokręcę. Tak nie mogłem się zdecydować, w który las. No a mówię, pojadę tutaj, bo tu jeszcze w tym roku nie byłem tu, w tych miejscach akurat, co tutaj chodzę. Chodziłem wcześniej, a dzisiaj się trochę zanurzyłem dalej i tak co chwilę się zanurzam dalej, dalej, dalej. Mówię, bo nie znam terenów. A ciężko mi tak na pamięć wszystko zapamiętać, bo ja nie korzystam z żadnej aplikacji.
Tylko sam staram się sobie chodzę i zapamiętuję. Wszystko w głowie mam. Te miejsca, te lasy. Dlatego mówię, to są schodzone setki kilometrów, żeby takie miejsca poznać. Ja ich obserwuję od paru lat już. No i efekty zaczynają mi przynosić. No nic. Pozdrawiam Was jeszcze raz. No sami spójrzcie, no naprawdę ciekawe, ciekawe lasy są. Spójrzcie, no przepiękne lasy. I tutaj widać tak mało chodzi tych, bo mało tu spotykam tych zbieraczy poroży. Tam w wcześniejszych lasach to, co na tych filmikach wam pokazywałem, to sporo, sporo ludzi. A tutaj tak mówię, parę razy już byłem i w tamtym roku byłem parę razy i w tamtym roku tylko spotkałem dwie osoby. A w tym roku jeszcze nie widziałem tu nikogo. No nic. Pozdrawiam. Trzymajcie się. I przede wszystkim chciałbym pozdrowić Krystiana, mojego syna, który mnie tak zawsze wspiera. No i jego dziewczynę Martę. Macie pozdrowienie od Andrzeja Przyrody. Od taty. <laughs> No pa. Witajcie ponownie. Z tej strony Andrzej Przyroda. Mogę się pochwalić, przed chwilą znalazłem. No spójrzcie, takie kości leżały, bo tak podążałem tak polem. No tak z krajem lasem, przez takie polem szłem i z daleka zobaczyłem kości. I spójrzcie, moi kochani, co przed chwilą moje oczy zobaczyły. Czaszeczkę. Komplecik koziołka. <laughs> Zobaczcie, jaka śliczna. Jaka przepiękna. Ale szczęście. <laughs> Jakie szczęście mnie spotkało dzisiaj. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę.
A mówię, tak mnie pociągnęło właśnie po tym skrajem, tak lasem chodziłem, chodziłem i mówię, a zobaczę, tym skrajem się przejdę. I naprawdę mega szczęście. No przepiękne miejsca. Przepiękne miejsca tu są. Mówię, nie zanurzałem się, nie tak daleko. Dzisiaj mówię, taka pogoda chłodna, nie ma słońca. To mówię, spróbuję dalej. I naprawdę, o, jak się udało. <laughs> No. Ładne. Komplecik. Następny. Troszeczkę poczyszczę, ale to jest mało czyszczenia akurat w tym kompleciku. W tamtym było więcej. Co znalazłem ostatnio właśnie też taki komplecik, tylko zielony. Trochę zleżało w wodzie. No nic. Jestem mega zadowolony. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hejka.